Witam Państwa na porannym webinarium w poniedziałek rano. Zapraszam do krótkiej analizy tego, co przyniesie najbliższy tydzień, co dzieje się na rynkach, jak to może wpływać na notowania. Wydaje się, że ten początek roku nie zwalnia tempa. Czasem z powodów, z których byśmy sobie nie życzyli, ale nie mamy na to wielkiego wpływu. To, co możemy zrobić, to zastanowić się, co może się dalej wydarzyć i jak to może dalej wpłynąć na rynki. I dzisiaj właśnie będę starał się taką próbę podjąć. Więc tematem, którego niestety musimy zacząć, to jest cały czas koronawirus, który no z jednej strony pozostaje istotnym elementem, pozostaje istotnym zagrożeniem dla gospodarki, dla rynków. Z drugiej strony, o ile tydzień temu, tak jak się spotkaliśmy, to byliśmy po takiej jednodniowej panice rynkowej, zastanawialiśmy się, czy to jest dobry moment na jakieś spekulacyjne wejście w pozycje długie. No i okazało się, że to był dobry moment. I powiem szczerze, że taka nonszalancja, z jaką rynki wykonały ten ruch, nawet mnie zaskoczyła. Znaczy, spodziewałem się pewnego odbicia, tak jak mówiliśmy sobie, że rynki mają to do siebie, szczególnie w ostatnim czasie, że mają tendencję do ignorowania zagrożeń, ale jakby sposób, w jaki to się odbyło, naprawdę był bardzo zdecydowany. No i wydaje się, że teraz możemy być trochę po tej drugiej stronie nastrojów rynkowych, gdzie no tak, gdzie rynki wręcz tak lekceważąco podchodzą do rzeczywistości i to może się zemścić. Później powiemy sobie trochę o danych. Mieliśmy dobre dane z rynku pracy ze Stanów Zjednoczonych, więc to pomogło dolarowi, szczególnie że dane z Niemiec pozostały bardzo, bardzo słabe. Mamy sezon wyników w Stanach, być może tego nie widać. Mieliśmy 2 tygodnie temu spółki technologiczne i wtedy jeszcze trochę się o tym mówiło. W ubiegłym tygodniu to kompletnie zeszło w cień. Mamy powoli rozkręcającą się kampanię prezydencką w Stanach Zjednoczonych. Pierwsze prawybory w obozie demokratycznym też są za nami. No oczywiście skończymy kalendarzem, a w międzyczasie będziemy patrzeć sobie na to, jak wyglądają poszczególne rynki. Zacznijmy zatem od tej kwestii koronawirusa. No, oficjalne statystyki pokazują, w momencie, kiedy tydzień temu o tym rozmawialiśmy, zarażeń było nieco ponad 17 tysięcy, przypadków śmiertelnych nieco ponad 300. Jak widać, to istotnie wzrosło od tego czasu, ale wydaje się, że jakby tutaj problemem jest, no oczywiście to jest problem, natomiast jakby w ostatnich dniach mówi się sporo o tym, że te oficjalne statystyki są mocno zaniżone. Tutaj też taka ciekawa rzecz, że w zasadzie jakby ostatnio dzień w dzień niemal liczba tych przypadków jest prawie taka sama. Oczywiście tak może być, ale jakby też pojawia się sporo no, takich sugestii, już nie mówię o tych najbardziej radykalnych, takich jak w tajwańskiej prasie, gdzie tutaj zrobiono sensację odnośnie tego, że Tencent podał przez moment znacznie, znacznie wyższe statystyki, nieporównywalnie wyższe, szczególnie jeśli chodzi o liczbę przypadków śmiertelnych, po czym szybko to usunął, że to były te prawdziwe dane i że one wyciekły i że szybko władze jakby to przytuszowały, ale też jakby dużo jest takich opinii, że po prostu no, władze nie do końca chcą informować i też nie do końca są w stanie to wszystko policzyć, szczególnie jeśli chodzi o przypadki zarażeń, no bo po prostu to jest, brakuje sprzętu, brakuje ludzi w tej prowincji Hubei i stąd te oficjalne statystyki mogą nie być do końca wiarygodne. No, na pewno sprawa jest cały czas rozwojowa. No, głośny jest przypadek tego japońskiego statku, gdzie no, wykryto najpierw kilka tych przypadków koronawirusa, teraz już jest ich 120, tak by ci ludzie pozostają na tym statku i są poddawani kwarantannie i widać, że ten wirus się rozprzestrzenia. No jakby to daje do myślenia, że faktycznie sprawa jest dość poważna. Natomiast my też musimy przyglądać się temu, jak to wpływa na gospodarkę i o ile, tak jak też w zeszłym tygodniu wypuściliśmy taki dłuższy artykuł, gdzie wskazywaliśmy na to, że tak naprawdę kluczowe będzie to, jeśli chodzi o te kwestie ekonomiczne, na ile Chinom się uda wrócić do pracy, bo to ma dwojakie konsekwencje. Oczywiście wstrzymanie produkcji, wstrzymanie gospodarki wpływa na nią samą bardzo źle, no bo jakby ludzie nie pracują, spada popyt, spada podaż, no wszystko się zatrzymuje, więc to jest istotne. Natomiast też Chiny pełnią ogromną rolę w łańcuchu dostaw wielu globalnych firm. Na przykład Volkswagen ma 40% produkcji ulokowanej w Chinach. Inne koncerny motoryzacyjne i niemotoryzacyjne trochę może czasem mniej, na przykład Toyota to jest 15%, ale no mimo wszystko czasem to mogą być takie komponenty, które akurat nie są produkowane gdzie indziej i wtedy trzeba wstrzymywać produkcję poza granicami Chin, co ma już miejsce w Korei. Korea jest w ogóle bardzo uzależniona od dostaw części z Chin. 29% części do przemysłu samochodowego pochodzi z Chin i już Kia i Hyundai były zmuszone ograniczyć produkcję w Korei właśnie ze względu na brak części. No i dzisiaj teoretycznie Chiny po części wracają do pracy, ale tylko po części, bo wiele fabryk pozostaje zamkniętych. Volkswagen poinformował, że w pełni do pracy wróci tylko fabryka w Szanghaju. Tutaj problemem jest nie tylko są ograniczenia administracyjne w prowincji Hubei, gdzie jest dużo tych fabryk, na przykład Bosch ma dwie fabryki w samym Wuhan, ale też to, że globalne firmy mają spore wątpliwości, czy puszczać swoich pracowników z innych krajów do Chin do pracy i to też jakby no, sprawia, że te fabryki nie do końca mogą tak ruszyć, jak powinny. Także jakby stawka jest duża, bo z jednej strony No, rola tych zakładów często jest ogromna i jakby ich znaczenie dla firm jest ogromne, a z drugiej strony no, ten czynnik taki, powiedziałbym, moralny też ma niebagatelne znaczenie. No i tutaj jest pytanie, czy jak najszybciej postarać się przywrócić produkcję, ryzykując zdrowiem swoich pracowników, czy właśnie postawić na pierwszym miejscu bezpieczeństwo, no i ryzykować to, że to się wszystko zacznie sypać jak domino. Więc no te najbliższe 2-3 tygodnie wydaje mi się, że będą bardzo istotne pod tym względem. Trochę, tak jak mówię, dzisiaj ta chińska gospodarka wraca do pracy i ciekawe jest to, czy to będzie skutkowało jakimiś konsekwencjami w postaci wzrostu liczby zachorowań, no bo takie ryzyko jest. Także sytuacja dynamiczna jak najbardziej. Może ja przejdę sobie, albo nie, przejdźmy przez tę prezentację najpierw, później przejdziemy przez rynki. Przejdźmy do walut. NFP w ubiegły piątek było bardzo dobre. W ogóle te dane z rynku pracy zaskoczyły, bo już mieliśmy ADP w środę, który wyszedł bardzo mocny. W ogóle ISM-y były niezłe w Stanach Zjednoczonych, także ubiegły tydzień niezły pod kątem danych z USA i to się przełożyło na mocniejszego dolara, szczególnie wobec euro. No i w styczniu te NFP też były powyżej średniej dla stycznia z minionej dekady i powyżej dla średniej w ogóle, więc dane jak najbardziej na plus. Wynagrodzenia tym razem też wypadły lepiej 3,1% rok do roku. Także te dane przede wszystkim pokazują tyle, że Fed nie bardzo ma jakby pretekst na razie, żeby myśleć o jakimkolwiek luzowaniu pieniężnym. Z punktu widzenia rynkowego wygląda to trochę dwuznacznie, bo jakby ja pokazywałem tydzień temu na pomysłach inwestycyjnych wieczorem, że dobra sytuacja na rynku pracy nie jest gwarantem utrzymania się dobrej koniunktury rynkowej, a wręcz w przeszłości bywało tak, że w momencie, kiedy to zatrudnienie było mocne, tak jak tutaj widać, ta średnia sześciomiesięczna rośnie w ostatnim czasie, czyli rynek pracy znów jakby łapie wiatr w żagle, to najczęściej właśnie było tak, że to prowadziło gdzieś tam do jakiejś katastrofy. Nie zawsze oczywiście, bo tutaj mieliśmy mocny rynek pracy, nic się nie wydarzyło, ale często było tak, że ten rynek był pracy mocny, mocny i nagle przychodził jakiś rynkowy problem. Także jakby samo to w sobie nie jest tutaj żadną niestety gwarancją. No tym niemniej to sprawia, że jakby ten dolar w ostatnim czasie zyskał na wartości i no, można powiedzieć, od strony danych jest ku temu uzasadnienie, bo z drugiej strony mamy bardzo, bardzo złe dane z niemieckiej gospodarki za grudzień i zamówienia na dobra przemysłowe i właśnie produkcja przemysłowa. Szczególnie ten dolny wykres pokazujący produkcję w ciągu roku, czyli jakby zaczynamy od 100, czyli jakby punkt startowy jest 0 i później kolejne miesiące przynoszą jakieś tam zmiany. No i tutaj widać, że ta produkcja, mamy dwa najgorsze lata za sobą, tak? Na brązowo jest rok 2018, który już przyniósł spadek tej produkcji, ale jeszcze powiedzmy sobie jako taki umiarkowany. No i rok miniony, gdzie w ogóle ta produkcja no, równia pochyła, tak? Także jakby tutaj na pewno nie wygląda to dobrze, więc jakby z perspektywy danych te spadki na eurodolarze, które mieliśmy w ubiegłym tygodniu, są w pełni uzasadnione. Z drugiej strony rynkowo, i to jest ciekawe, że na rynku obligacji w zasadzie niewiele się zmieniło, to znaczy rentowności niemieckie i rentowności amerykańskie spadały w podobnym tempie. I to jest dosyć ciekawe, szczególnie ta biała linia, no bo z jednej strony mieliśmy euforię rynkową, indeksy na Wall Street znów były na historycznych szczytach i dodatkowo mieliśmy dobre dane z rynku pracy, a obligacje drożały, tak? Więc to jest troszeczkę taka zagadka. Nie pierwszy raz zresztą, no jakby częściowo jej rozwiązaniem jest polityka Fedu oczywiście, ale jakby to są takie elementy, które tradycyjnie do siebie nie pasują. No i efekt jest taki, że tu nam rynek walutowy z rynkiem obligacji bardzo mocno się rozjechał. Przy czym no jakby jest to trochę, tutaj trzeba trochę uważać, bo teoretycznie można byłoby powiedzieć, ok, no to teraz euro-dolar musi nam odbić do 1,12. Próbowałby wyrysować obligacji w Stanach odbiją mocno w górę. Nie sądzę, szczerze powiedziawszy, ale nie można takiego scenariusza wykluczyć, bo pod kątem danych no, byłoby to po części przynajmniej uzasadnione. Dodatkowo jeszcze sytuację komplikuje fakt, że euro już teraz jest najbardziej wyprzedaną z głównych walut, patrząc na pozycjonowanie inwestorów spekulacyjnych, więc jakby tutaj też te dalsze spadki z tej perspektywy i z rynku obligacji wydają się trochę mało prawdopodobne, dalsze jakieś głębokie spadki, tak? Czyli to są dane. Sezon wyników. Zajawiłem ten sezon wyników, za nami 320 spółek z S&P 500, przy czym no już większość tych głównych jest za nami, będzie jeszcze trochę publikacji, ale to często będą trochę już mniejsze spółki. Taki sezon bez szału, zaczął się źle w ogóle, bo mieliśmy spadek zysku rok do roku. Teraz troszeczkę jest ten zysk na plusie, przychody też, ale proszę zwrócić uwagę, dynamika przychodów jest najniższa od wielu kwartałów, więc no, ten sezon absolutnie nie jest jakiś wyjątkowy. Ja już mówiłem wiele razy, że ja patrzę na zmiany rok do roku, bo zmiana względem oczekiwań na Wall Street nie ma większego sensu, bo tam jest zawsze lepiej od oczekiwań. Tak są moim zdaniem ustawiane te konsensusy. Więc tutaj jakiejś wielkiej historii nie ma w tym sezonie. Nastroje rynkowe są w okolicach jedynki teraz tutaj, czyli ten, może nie do końca widać, ten ząbek taki zrobił w dół w ubiegłym tygodniu po tej wyprzedaży, ale znów odbiliśmy. No więc mamy bardzo pozytywne nastroje, ten wskaźnik to pokazuje, aczkolwiek nie aż tak historycznie pozytywne jak w styczniu 2018, co było wtedy sygnałem do pozycji krótkich. Więc tutaj no, rynek wydaje się, że jest bardzo optymistyczny i wręcz nader optymistyczny, ale jakby historia pokazuje, że w przyszłości bywało jeszcze skrajniej. I zanim przejdziemy do rynków jeszcze Kampania prezydencka, do niej będziemy coraz częściej wracać. Tam się dzieje naprawdę dużo po stronie opozycji. Prawybory w Iowa wygrał Pete, ojejku, teraz żebym dobrze to wymówił, Buttigieg, tak to mniej więcej się pisze, nie wiem, czy czyta się znacząco inaczej. W każdym razie on chyba na razie nie ma jakichś ogromnych szans na nominację. Nie wiem, czy ze względu na swoją orientację, czy na inne historie. W każdym razie no jest tutaj, jak widać, na trzecim miejscu, wyprzedził Bidena. Co prawda, proszę pamiętać, to nie są pollsy, to są typy bookmacherów, czyli one się bardzo zmieniają w momencie, kiedy wystarczy niewielka zmiana w sondażach i te typy się bardzo zmieniają, tak? Więc jakby to jest bardzo czułe. To widać po Warren, która w zasadzie, której dają bookmacherzy teraz 5% szans w ogóle na nominację, a miała ponad 50% na początku października ubiegłego roku. No i króluje na chwilę Bernie Sanders, na tę chwilę Bernie Sanders, a na jego kontrkandydata wydaje się wyrastać Michael Bloomberg, czyli takie dwie skrajne postacie z punktu widzenia rynków. Dlaczego? Dlatego, że no Sanders oczywiście byłby tym najgorszym wyborem dla inwestorów, bo no z jednej strony byłby dalej nieprzewidywalny na froncie handlowym, a z drugiej strony miałby wiele propozycji, które nie spodobałyby się Wall Street. No, Bloomberg, o ile oczywiście on trochę mówi o tym, że będzie walczył z nierównościami i tak dalej, no to on jest takim kandydatem z Wall Street, więc, a dodatkowo bardzo jawnie się wypowiadał przeciwko takiej polityce handlowej, jaką prowadzi Trump. Więc jakby to ma duże znaczenie, bo to będzie oznaczało, czy Donald Trump w listopadzie będzie najlepszym czy najgorszym wyborem. No to jest jednak duża różnica. Tymczasem ten bałagan po stronie demokratów, ten brak takiego mocnego kandydata sprawia, że Trump coraz bardziej zyskuje u bookmacherów i oni już dają mu zdecydowaną przewagę. Proszę zwrócić uwagę, w momencie w jesieni, kiedy mieliśmy tak naprawdę no, dwóch kandydatów, czyli głównie Warren bardzo mocno przewodziła, za nią gdzieś tam Biden, no to Trump przegrywał. Teraz, kiedy na opozycji jest taki galimatias, to no, Trump to wykorzystuje i na razie jest faworytem. Aczkolwiek no, w polityce jeszcze wiele może się zmienić. Dobra, przejdźmy na rynek. Przejdźmy na rynek, możemy zacząć sobie od walut. No i widać właśnie to euro nie wygląda tu dobrze, dlatego tak jak powiedziałem, o ile z takich rynkowych czynników, obligacje, pozycjonowanie, wydawałoby się, że już jest ta para bardzo wyprzedana i należy jej się jakieś solidne odbicie, to na wykresie tak to nie wygląda. Przełamane zostały ważne wsparcia 1,10, 1,970 no i w ogóle mamy sekwencję spadkową. Tak naprawdę ona pierwszy raz została naruszona tutaj kiedy zostało ustanowione niższe minimum, później jeszcze wykorzystane jako opór. Dodatkowo zeszliśmy pod średnią ruchomą. No, wszystkie czynniki w zasadzie wskazują na to, że na razie ta sekwencja spadkowa jest czynnikiem dominującym i nie kłóciłbym się z tym specjalnie, bo nawet ta próba odbicia 1,10 początkowa taka dynamiczna, wydawało się, że tutaj przynajmniej jakiś szeroki range wróci do gry, tak się nie stało. Więc tutaj teraz patrzyłbym raczej na to, czy dojdzie do testu tych minimów i jeśli tak, to czy tutaj rynek będzie próbował się jakoś istotnie bronić i być może wtedy warto będzie z tym trendem się pokłócić, ale na razie moim zdaniem nie ma to większego sensu. Funt również przełamał 1,30 i w związku z tym tutaj też kierunek spadkowy stał się tym kierunkiem dominującym. Spójrzmy od razu na rynek złotego, na którym no ta historia z koronawirusem też się dość mocno odbiła. No i tu doszliśmy do poziomu dość istotnego poziomu 3,90, który w przyszłości zdarzało się, że wielokrotnie zatrzymywał te wzrosty na dolar złotym. Przy czym no tu problem jest taki, że jeśli euro-dolar jeszcze zejdzie do tych wsparć, to my też możemy dojść tu w okolice 3,93. Na razie tutaj nie ma jakichś mocnych symptomów zwrotu, które mogłyby zapowiedzieć większy ruch w dół i mimo że to jest taki jest mój scenariusz na ten rok, to byłbym tu krótkoterminowo ostrożny. Natomiast na indeksach mówiliśmy sobie tydzień temu, zacznę od DAX-a, mówiliśmy sobie tydzień temu, że taka chirurgiczna obrona tych wcześniejszych wsparć mogłaby stanowić dobry pretekst do wejścia na długo przy takim dużej dyscyplinie jakby no, patrzenia na to, czy nie wyjdziemy dołem, w którym to przypadku musielibyśmy z tych pozycji uciekać. No i okazało się, że tak jak powiedziałem, to odbicie było bardzo, bardzo dynamiczne, doszliśmy do granicy oporu. No i jakby tym razem wydaje się, że jest sens pomyśleć w drugą stronę. Co prawda trochę odeszliśmy już od tego oporu, no ale nadal jesteśmy dość blisko i wydaje mi się, że tym razem z kolei scenariusz spadkowy, przynajmniej gdzieś do połowy tego range'u, czy nieco ponad połowy, jest tym najbardziej no, mającym sens wobec tego, co się dzieje dookoła i tej takiej nie do końca uzasadnionej euforii rynków, ale znowu z takim zastrzeżeniem, że tutaj trzeba byłoby no jednak w razie czego być gotowym ten statek opuścić, gdybyśmy wybijali nowe maksima. Co prawda DAX ostatnio ma taką tendencję do tego, że no właśnie wybił te maksima i wrócił, więc to oczywiście mogłoby to się okazać dosyć przykre, jakbyśmy tu uciekali z rynku, a on później by zawrócił, no ale jakby tego nigdy na 100% nie przewidzimy. Czyli jakby tutaj no wydaje się, że Liczenie na to, że ten range się utrzyma jeszcze przez jakiś czas, no byłoby w moim przekonaniu sensowne. S&P 500 miało taki moment zawahania w piątek gdzieś w nocy, ale jak widać, te dzisiejsze spadki już zostały odrobione, więc na razie tutaj nie zanosi się na to, żeby ten rynek dawał jakieś bardzo czytelne sygnały do wyprzedaży. Przejdźmy zatem jeszcze na rynek surowców. No i tutaj mamy słabość ropy, która próbowała odbijać w zeszłym tygodniu. Mieliśmy te informacje o tym, że rozważane są dodatkowe cięcia, ale tam Rosja tak nie do końca jasno się wyrażała i w związku z tym to się nie udało. No są cały czas spore obawy o to, że ten popyt na paliwa bardzo mocno spadnie. Złoto nam próbuje odbijać, chociaż na razie bez jakiegoś większego animuszu. No ale ta linia trendu tutaj została zachowana, no jakkolwiek, może ona nie jest jakoś strasznie imponująca, ale po takiej wyprzedaży wrócił popyt. No i wydaje się, że na razie ten scenariusz wzrostowy na złocie ma sens, bo o ile przy takiej euforii rynków cena się nie poddała, no to w momencie, kiedy coś się zadzieje, to jest szansa na jakiś taki większy wystrzał w górę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Spójrzmy jeszcze na kalendarz w tym tygodniu, który no nie jest aż tak szalony jak tydzień temu. Tak naprawdę jest tutaj kilka pozycji, na które warto zwrócić uwagę. Mamy dwa wystąpienia prezesa Fedu w kongresie. To są te półroczne wystąpienia i one często budzą duże emocje, ale tym razem sądzę, że tak nie będzie, bo polityka Fedu jest dość, dość przewidywalna. Teraz głównie gra się toczy o to, czy z końcem kwietnia zostaną wstrzymane te programy repo i skupu bonów skarbowych, które mimo że Fed usilnie się upiera, że tak nie jest, to bardzo mocno podpompowały rynki w ostatnich miesiącach. Więc to ma znaczenie, ale nie sądzę, że to się stanie jasne po tych wystąpieniach, więc moim zdaniem będzie dużo, te wystąpienia są długie i w ogóle tam dużo się mówi, ale nie wydaje mi się, żeby tam się coś wielkiego wydarzyło. Mamy w decyzję RBNZ-u w nocy z wtorku na środę, ale tutaj też nie są oczekiwane zmiany stóp procentowych. I tak naprawdę ważniejsze będą te dane, które będą w drugiej połowie tygodnia ze Stanów Zjednoczonych. Mamy inflację w czwartek, sprzedaż i produkcję w piątek. W piątek mamy finalne dane o PKB za czwarty kwartał, w tym w Niemczech, w Polsce szczegółowe dane, więc to będzie, wydaje mi się, trochę ciekawsze, ale też nie jakieś absolutnie przełomowe. Na czwartek są zaplanowane dane o nowych kredytach z Chin, no ale pytanie, czy w ogóle zostaną opublikowane, bo przypomnę, w ubiegłym tygodniu dane o bilansie handlowym zostały przełożone i będą opublikowane razem z danymi za luty w marcu, czyli na te oficjalne dane z Chin niestety musimy poczekać i bardziej rynek będzie się koncentrował na śledzeniu tego, co napływa właśnie z firm, z jakichś doniesień takich na miejscu. Wydaje się, że to będzie bardziej ruszało notowaniami. Ja w tym momencie dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do śledzenia sekcji wiadomości, gdzie będziemy starać się o tym wszystkim pisać. Życzę Państwu udanego dnia i udanych inwestycji. Zapraszam na inne webinaria na 8:30 od wtorku do piątku, zaś my widzimy się za tydzień o godzinie 7:50.